Witajcie serdecznie. Dzisiaj jestem w Vitamedicum i udało mi się umówić z Panem Rafałem, który jest dietetykiem klinicznym i sportowym, ponieważ jak wiecie, ja również zawsze dbam o swoje zdrowie, o to, co jem, jak się odżywiam. Miałam różne przygody z moim ciałem, z moją dietą, więc dzisiaj jestem tutaj z Panem Rafałem, żeby trochę więcej porozmawiać właśnie z Wami na temat dietetyki. No i może Pan Rafał też opowie coś o sobie.
E, Witam Państwa bardzo serdecznie. Mm, Zgadza się, zajmuję się dietetyką w zasadzie już od blisko piętnastu lat i na przestrzeni tych wszystkich lat miałem do czynienia z bardzo wieloma e, przypadkami różnych e, perturbacji zdrowotnych wśród e, pacjentów. Dlatego też w głównej mierze e, moimi klientami są właśnie albo sportowcy, albo ludzie, którzy borykają się z różnymi jednostkami chorobowymi. A w takich przypadkach właśnie dietoterapia mm, może bardzo wspomóc mm, zarówno sportowców, jak i osoby właśnie, które mają różnego rodzaju problemy zdrowotne.
To jest bardzo ważne, żeby to wiedzieć, bo każda tak naprawdę z nas osoba powinna wiedzieć, jak się odżywiać, tak? Co jeść, czego unikać i obserwować swój organizm, bo chyba taka obserwacja organizmu jest jedną z najważniejszych rzeczy, ponieważ jesteśmy w stanie wtedy określić, tak?
Mhm.
Co nas uczula, co nas alergizuje, z jakimi problemami się borykamy. No i właśnie o tym chyba dzisiaj porozmawiamy.
Zgadza się. To znaczy, tak jak Pani tutaj wspomniała, rzeczywiście fundamentem tak naprawdę zdrowia jest y, sposób, w jaki się odżywiamy, a konkretnie rzecz ujmując sposób, w jaki przyswajamy pewne składniki odżywcze. Natomiast w dzisiejszych czasach y, duża część osób y, nie ma tej świadomości, w jaki sposób powinna się odżywiać. Mało tego, biorąc pod uwagę to, jakie dzisiaj mamy przetworzoną żywność, w jak takim dużym stresie i pośpiechu żyjemy, coraz więcej osób popełnia różnego rodzaju problemy mm, dietetyczne, które w diametralny sposób odbijają się później na ich zdrowiu, czy też na ich e, formie sportowej, a w zasadzie ich braku.
Dokładnie. Ja teraz przejdę do tych pytań, które mamy od moich obserwatorek, a więc dziewczyny też pytały, co zrobić w momencie, kiedy jakby mają problem z utrzymaniem takiej ścisłej diety, ale jednak chciałyby wspomóc na przykład trawienie w żołądku, chciałyby, żeby lepiej jakby wyglądać, tak, za każdym razem, kiedy wychodzą na jakąś imprezę, żeby po prostu ten organizm był zdrowy, żeby nie musiały się głodzić, żeby mogły zdrowo się odżywiać, no ale też ewentualnie wspomo- wsp- mogły to wspomóc jakąś suplementacją, czy, czy też jakimiś na przykład nawykami żywieniowymi, które by im pomogły.
Mhm. Okej. Mhm. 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 Tutaj tak naprawdę, mm, jeżeli mm, zgłasza się dana osoba, to musimy skonkretyzować jej cel, więc tak naprawdę wszystko zależy od tego, z jaką osobą mamy do czynienia. Natomiast jeżeli miałbym na szybko, powiedzmy, podać takie mm, ogólne zalecenia, jak poprawić komfort trawienny u takich osób, to przede wszystkim skupiłbym się na tym, aby obserwować właśnie swój organizm i przeanalizować, jakie grupy produktów dobrze tolerujemy, a po jakich gorzej funkcjonujemy. Jednym słowem, spisać sobie taką listę, podzielić na przykład grupy produktów na proteinowe, węglowodanowe i oczywiście te związane z tłuszczem i wypisać właśnie na takiej zasadzie, które są odpowiednie dla nas, a które gorzej tolerujemy i bazować tylko na tych produktach, które dla naszego organizmu są najbardziej bioprzyswajalne. Natomiast jeśli chodzi o suplementację, który aspekt Pani również poruszyła, to powiem, że w dzisiejszych czasach ta suplementacja jest bardzo istotna i bardzo pomocnie może wpłynąć na stan naszego zdrowia oraz na stan funkcjonowania naszego organizmu. Przede wszystkim to, o czym Pani wspomniała na początku, czyli stan naszych jelit. W dzisiejszych czasach mamy tak niestety w większości wyjałowioną tą naszą żywność, że bardzo ciężko jest dostarczyć odpowiednich wszystkich substancji witaminowych, mineralnych, enzymatycznych, a co najistotniejsze, najtrudniej jest dostarczyć produkty, które zawierają odpowiednie szczepy bakterii probiotycznych, prebiotyki, jak i również symbiotyki. Dlatego uważam, że w zasadzie każda osoba, która chce zachować prawidłowe zdrowie, funkcjonowanie układu też pokarmowego, powinna stosować pewnego rodzaju probiotyki, które również będą bardzo mocno wpływały na nie tylko jakby komfort trawienia, ale również na siłę i odporność naszego organizmu, bo tak naprawdę duża część odporności naszego organizmu, naszego układu immunologicznego pochodzi właśnie ze stanu jelit, a te są zasilane między innymi właśnie odpowiednimi szczepami bakterii probiotycznych.
Ja ostatnio czytałam taki artykuł, że całe nasze zdrowie tak naprawdę podchodzi, pochodzi od żołądka.
Może nie od żołądka, a konkretnie rzecz ujmując od jelit, natomiast wiadomym jest rzeczywiście, że żołądek również będzie miał kolosalne znaczenie tak jakby w funkcjonowaniu układu trawiennego, ponieważ tak naprawdę za sprawność tak jakby przetwarzania, strawialności tego posiłku będzie odpowiedzialny właśnie ilość kwasu solnego w żołądku i w dalszej części stan naszych jelit, czyli jednym słowem stan kosmków jelitowych, które będą w jakiś sposób pobierały te wszystkie substancje odżywcze i tym samym odżywiały nasz organizm.
Mhm. Czyli doprecyzowując, jeżeli chodzi o wizytę u Pana, e, wygląda to tak, że po prostu jest bardzo szeroki wywiad odnośnie tego, z jakimi problemami boryka się dany pacjent, e, czego potrzebuje, co chce osiągnąć.
Mhm.
E, są również zlecane różnego rodzaju badania, aby po prostu mieć szerszy ogląd na organizm danej osoby. I co jeszcze występuje na takiej wizycie?
Yy, tak, jeśli chodzi o naszą tą wizytę, tak jak wspomniała Pani, wszystkie te aspekty są poruszane, czyli na samym początku jest ten wywiad, bo tak naprawdę każda osoba, która do nas przychodzi, e, chce uzyskać konkretny rezultat, określony cel. I w tym cel, i w tym powiedzmy znaczeniu jest przeprowadzany dokładny wywiad, na podstawie którego zbieramy maksimum informacji co do danej osoby. Mało tego, bardzo często również w przypadku na przykład sportowców, czy też ludzi, którzy którzy zmagają się z jakimiś jednostkami chorobowymi, są wykonywane, zlecane dodatkowe badania morfologiczne, na podstawie których powiedzmy jest przeprowadzany dalszy protokół postępowania, zarówno co do diety, jak i też suplementacji wspomagającej. Oprócz tego na samej tej wizycie również przeprowadzana jest taka indywidualna, powiedzmy, rozmowa pod kątem preferencji kulinarnych, ponieważ uważam, że jest to jakby fundament do tworzenia jakby jadłospisów dla pacjentów. Bo tak naprawdę cóż z tego, że ja stworzę powiedzmy dietę czy, czy szkielet diety, który będzie, nie wiem, smakowo mnie odpowiadał, ale na przykład może się okazać, że pani zupełnie te produkty żywieniowe nie będą pasowały i wtedy nie dość, że nie będzie pani zbyt, że tak powiem, chętnie stosowała produkty, powiedzmy te posiłki w diecie, to druga sprawa, no nie do końca pani będzie tego przekonana i na przykład, co często kończy się niepowodzeniem, taka osoba po tygodniu dwóch zarzuca dietę po prostu całkowicie i, i rezultaty tak samo no nie może liczyć na to, że zostaną uzyskane.
Jeżeli chodzi o taką wizytę, to rozumiem, że to nie kończy się na tym, że Pan daje ten jadłospis i dziękuję, do widzenia, drzwi zamknięte, tylko jednak doradza, tak? I podpowiada w momencie, kiedy...
Wie Pani, to wygląda dokładnie w ten sposób, że kluczem jest tak naprawdę zrozumienie problemu pacjenta, ponieważ każdy, kto się zgłasza, no, jego problem polega tak jakby z różnej strony. Jedna osoba na przykład może mieć problem taki, że ma nadmiar apetytu i tak naprawdę w głównej mierze osoby, które się zmagają na przykład z nadwagą, mają nadmiar tego apetytu, tylko że polega to na tym, że takiej osoby na przykład nie możemy znacząco uciąć jedzenia, bo będzie gdzieś podjadała, mówiąc tak kolokwialnie.
Mhm.
Dlatego trzeba odpowiedniej strategii żywieniowej w tym wypadku, ażeby taka osoba miała dostatecznie dużo jedzenia, ale powiedzmy tak zmodyfikować dietę, żeby do pewnego stopnia y, użyć pewnych trików metabolicznych, które spowodują, że na przykład będziemy mieli y, powiedzmy odpowiednią podaż jedzenia, ale na przykład o niskiej wartości energetycznej. Czy też na przykład u osób, które na przykład mają problemy y, z gospodarką y, cukrową i tym samym na przykład mają cukrzycę typu drugiego czy nawet typu pierwszego, yy, zawrzeć takie produkty w diecie, ażeby właśnie wyregulować proces glikemii, stężenia glukozy we krwi i tym samym prozdrowotnie zadziałać na ich organizm, a tym samym na przykład zredukować masę ciała.
Mhm.
I takich przypadków jest bardzo wiele, zarówno na przykład co do właśnie sportowców, którzy chcą poprawić swoje osiągi sportowe, na przykład podnieść poziom, w naturalny sposób, w naturalny sposób podnieść poziom androgenów, czy też na przykład poprawić pewne inne parametry morfologiczne krwi, które przedłożą się na lepsze wyniki sportowe. No i tak samo właśnie osób, które na przykład borykają się z perturbacjami w kontekście regulacji gospodarki hormonalnej. W dzisiejszych czasach mamy coraz to więcej przypadków osób, które borykają się z niedoczynnością tarczycy. I tutaj również powiem szczerze, że dietoterapia jest bardzo takim potężnym narzędziem które właśnie pomaga jakby wspomóc tą jednostkę chorobową, czyli na przykład niedoczynność tarczycy. Tylko właśnie tutaj w zależności od, powiedzmy, kwestii występowania tej niedoczynności tarczycy, jej genezy, jest stosowany odpowiedni protokół postępowania. Dodam również taką kwestię, że tak naprawdę większość jednostek chorobowych, czy ogólnie stan naszego zdrowia powinien być bardzo mocno wspomagany dietoterapią, bo jak już wspomniałem na samym początku, jesteśmy w zasadzie tym, czy, co spożywamy, czy bardziej tym, co przyswoimy. Jeżeli nieodpowiednio się odżywiamy, trujemy swój organizm nieodpowiednimi składnikami odżywczymi, no to dochodzi niestety tak naprawdę, może źle powiedziałem, nie trujemy składnikami odżywczymi, tylko nieodpowiednio dobrymi komponentami do diety, to wtedy automatycznie no, nasz organizm nie będzie pracował optymalnie, prawda?
Mhm.
I dochodzi właśnie do wielu różnego rodzaju na przykład alergii pokarmowych, no co widać właśnie w dzisiejszych czasach, jak wiele osób się zmaga z tym problemem.
Niestety jest to bardzo częste. Ja wiem też, że wiele kobiet boryka się właśnie z hashimoto, z nadczynnością, niedoczynnością, więc jeżeli macie jakiekolwiek problemy hormonalne i chcecie zastanowić się nad swoją dietą, to ja Wam serdecznie polecam wybrać się do Pana Rafała, porozmawiać na spokojnie o tym, czego potrzebujecie.
Mhm.
Ja myślę, dziewczyny, że to jest też taki moment, kiedy jesteśmy w tym wieku około trzydziestki czy trzydziestu kilku lat, gdzie powinnyśmy zadbać o nasze zdrowie zarówno przed ciążą, jak i właśnie pomyśleć o, o hormonach, o tym, co nas później czeka, bo pamiętajcie, że jeżeli za młodu zaniedbamy pewne rzeczy, zaniedbamy nasze odżywianie, to potem na starość nie odrobimy tego, prawda?
Tak, przede wszystkim. Zgadza się. Ja tutaj również pragnę dodać, że Pani tutaj no, skierowała tak jakby do, do kobiet, prawda, te słowa w gruncie rzeczy. Natomiast ja też podkreślę, że to, o czym mówimy, dotyczy również mężczyzn, ponieważ tak naprawdę właśnie mężczyźni, którzy tam przekroczyli trzydziesty czy tam nawet czterdziesty rok życia, również muszą zwracać baczną uwagę na to swoje zdrowie, czyli przede wszystkim właśnie poziom y, związany na przykład z, no, z cholesterolem, z gospodarką cukrową, z poziomem androgenów, a te wszystkie elementy tak naprawdę możemy w bardzo fajny sposób regulować za pomocą dietoterapii, czy też właśnie suplementacji wspomagającej, która w dzisiejszych czasach no, jest potężnym narzędziem do tego, aby wywierać określony nacisk na nasz organizm.
Myślę, że mamy większość takich fajnych informacji, które są podstawą do tego, żeby wiedzieć, dla kogo jest taka wizyta właśnie u dietetyka.
Mhm.
Ja Wam powiem szczerze, że tutaj będę podpytywać Pana Rafała o kilka trików, bo też chciałabym trochę poprawić to swoje zdrowie. Natomiast ja Was zachęcam do tego, żeby nie bać się pójścia do dietetyka, żeby porozmawiać szczerze o tym, co Wam dolega, nawet jeżeli uważacie, że jest to wstydliwy problem.
Absolutnie.
To myślę, że to nie jest, nie jest oceniane, prawda?
Znaczy, tak, tak. Nie, absolutnie.
Bo
Pamiętajcie, drodzy Państwo, że tak naprawdę każdy może mieć różnego rodzaju problemy zdrowotne, czy to trawienne, czy z różnymi innymi elementami, ale za pomocą prawidłowego postępowania, czasami właśnie wolnego od stosowania leków, jesteśmy w stanie jeszcze na początku tej drogi wyprowadzić to nasze zdrowie. I proszę mi wierzyć, że dietoterapią jesteśmy w stanie wpłynąć na bardzo wiele różnych aspektów naszego życia. My tutaj poruszyliśmy zaledwie kilka takich elementów związanych na przykład z układem trawiennym, prawda, ale proszę mi wierzyć, że za pomocą właśnie tych czynników, o których wspomniałem, jesteśmy w stanie regulować inne jeszcze elementy, takie jak na przykład jakość naszego snu, poziom energetyki w ciągu dnia, nawet kwestie związane z tak zwaną neurogenezą, czyli na przykład potencjalnie lepszymi warunkami do tego, żeby przyswajać wiedzę, być bardziej kreatywnym. Tak naprawdę za pomocą diety możemy bardzo wiele elementów właśnie kształtować w naszym ciele.
dokładnie, ja powiem Wam, że zaraz tutaj będę podpytywać Pana Rafała o różne triki, bo ja na przykład mam taki problem, słuchajcie, że jak zjem obiad, mnie się zawsze chce spać. Ja mam po prostu półgodzinną siestę, nie umiem się tego pozbyć. Jak ktoś mnie pyta, o której godzinie się widzimy, to ja zawsze uwzględniam to pół godziny chociaż tej siesty mojej, bo po prostu zauważam, że w momencie, kiedy zjem obiad, po prostu nie myślę kompletnie, odpływa mi krew.
Tak. No to jest, powiem tak szczerze, że akurat ta przypadłość to bardzo wiele osób w dzisiejszych czasach się tym zmaga, zatem jest tak naprawdę odpowiedzialna, że tak powiem, poziom glikemii po właśnie spożytych posiłkach, więc jeżeli pani się powiedzmy boryka z tego typu problemem, należałoby się zastanowić, jaka konstrukcja jest tego posiłku i jak ona wpływa na nasz poziom glukozy.
Ale to nieważne, nieważne co ja zjem, powiem szczerze.
A, nieważne co pani zje.
Czy ja, czy ja zjem risotto, makaron, czy naprawdę schabowego z ziemniakami, to z- zawsze jest po prostu kwestia taka, że ta siesta musi być, bo zaczynam, po prostu przestaję myśleć.
No, no to, to, to... Mhm. Znaczy też jest logicznym to, że tak naprawdę krew odpływa do żołądka i automatycznie rośnie się bardziej sennie, ale jeżeli jest to powiedzmy takie rosnące do rangi jakiegoś tam problemu, to należałoby tak naprawdę wykonać sobie poziom glukozy właśnie przynajmniej te dwadzieścia trzydzieści minut, czy nawet pół godziny właśnie po spożytym posiłku i to nam tak naprawdę zobrazuje, do jakich wartości powiedzmy rośnie poziom glukozy we krwi. I będziemy wiedzieli, czy tak naprawdę ten problem związany z tym, że chce nam się spać po posiłku, jest związany właśnie z wysokim poziomem glukozy we krwi.
Albo słuchajcie, po prostu z przyzwyczajeniem, które jest dla nas takie relaksujące. E, więc ja myślę, że jeżeli chodzi o żołądek, mamy tutaj eksperta, jeżeli chodzi o żywienie, e, jeżeli chodzi o zdrowie właśnie takie dietetyczne też, no i o to, co powinniśmy wiedzieć na temat naszego organizmu, na temat odżywiania, no żeby zdrowo żyć i jak najmniej mieć problemów zdrowotnych.
No. Mhm. Tak, no tutaj fundamentem właśnie jest przede wszystkim świadomość tego, w jaki sposób się odżywiać. I ja powiem tak, że oferta, którą tutaj kierujemy do Państwa, jest tak naprawdę przewidziana zarówno właśnie dla, powiedzmy, osób, które chcą tylko na przykład, za, nie tylko chcą zadbać o właśnie stan zdrowia, ale również dla osób, które chcą właśnie poprawić pewnego rodzaju tak jakby osiągi związane na przykład z daną dziedziną czy dyscypliną sportową, czy chcą na przykład właśnie poprawić kwestię związaną z energetyką, czy z ogólnym takim samopoczuciem. Także zarówno sportowcy, osoby borykające się z problemami zdrowotnymi, jak i ludzie, którzy by chcieli coś zmienić w swoim życiu, jeśli chodzi o to samopoczucie, zapraszamy.
Dokładnie. Kiedyś dietetyk był uważany jako taką osobę, która jest typowo przeznaczona do osób, które są chore, mają cukrzycę, mają większe problemy zdrowotne.
Mhm.
Natomiast myślę, że na tyle już zmieniło się nasze podejście do dietetyki, do zdrowego odżywiania, że faktycznie każda osoba, która chce świadomie myśleć o swoim organizmie, która chce się długo dobrze czuć ze swoim żołądkiem, bo pamiętajcie, że to, co jemy, to, co się dzieje w naszym organizmie, wpływa na wszystko, na naszą skórę, na nasze zmęczenie, też na naszą taką świadomość.
Tak.
Więc no, warto po prostu spróbować, warto pójść na taką wizytę i dowiedzieć się więcej właśnie o żywieniu i organizmie. Ja bardzo dziękuję za rozmowę. Jeżeli macie jakieś pytania, to my oczywiście będziemy na wszystkie odpowiadać.
Ja również bardzo dziękuję.
Piszcie śmiało w komentarzach pod filmem. No i ja tutaj, słuchajcie, idę na małe ploteczki, dowiem się więcej o swoim organizmie, o tym, co powinnam jeszcze zrobić, żeby być zdrowsza.
Dziękujemy w takim razie i do zobaczenia.